Wybiła szósta, to są newsy w Radiu S K dwa. Marcin Procki, zapraszam. Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński trafili do aresztu. Wieczorem zostali zatrzymani przez policję w Pałacu Prezydenckim. Przed pałacem, a także przed budynkiem komendy, do której tymczasowo trafili, doszło do protestów. Zebrało się około trzystu osób.
Przecież posłów aresztowano. Tego jeszcze nie było.
Do Pałacu Prezydenckiego.
Jestem tutaj, bo y, nie dam traktować tak polskich posłów, którzy są po prostu niczego, niczemu winni.
To przypomnijmy, sąd uznał ich za winnych, to za przekroczenie uprawnień jako szefów C B A przy aferze gruntowej w dwa tysiące siódmym roku. W więzieniu mają do odsiedzenia dwa lata. Obniżki są możliwe, ale jeszcze nie teraz. Rada Polityki Pieniężnej nie zmieniła wysokości stóp procentowych. Ta główna referencyjna wynosi wciąż pięć i siedemdziesiąt pięć setnych procent. Najbliższej obniżki specjaliści spodziewają się dopiero w marcu i nie powinna być to ostatnia obniżka.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku R P P najprawdopodobniej dokona dwóch, trzech obniżek.
Mówi Sebastian Sajnok z Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Wszystko zależy jednak od wyników inflacji. Południe Polski objęte pogodowymi ostrzeżeniami. Te dotyczą silnego mrozu. Alerty mamy od Dolnego Śląska po Lubelszczyznę i Podkarpacie. W tym pasie jeszcze dziś kilkunastostopniowy mróz, ale to ostatni tak mroźny dzień w tym tygodniu.
Sponsorem programu jest Suzuki, producent samochodu Suzuki Vitara z napędem hybrydowym. Suzuki kropka p l.
S K dwa Sport.
Eryk Goczał, startujący w samochodowej klasie Challenger, wygrał czwarty etap rajdu Dakar. To czwarte zwycięstwo młodego Polaka w tegorocznej imprezie. Krzysztof Hołowczyc na mecie odcinka zameldował się czternasty, ale dostał ponad pół godziny kary i spadł na dalszą pozycję. Dziewięciu Polaków weźmie udział w jutrzejszych kwalifikacjach do konkursu skoków w Wiśle. Będzie to pierwsza odsłona polskiego turnieju w ramach Pucharu Świata. Oprócz piątki, która ostatnio startowała w turnieju czterech skoczni, szansę dostaną też Maciej Kot, Klemens Murańka, Andrzej Stękała i Jakub Wolny.
Sponsorem programu jest Suzuki, producent samochodu Suzuki Vitara.
Dzisiaj w Jeleniej Górze sporo słońca i raczej bezchmurne niebo. Na razie na termometrach od minus sześciu do minus dwóch stopni, to do dziesiątej, a przed południem możemy spodziewać się nawet dwóch kresek na plusie. Po południu dodajmy do tego jeszcze jeden stopień i zobaczymy, ile maksymalnie dzisiaj będzie na termometrach w stolicy Karkonoszy. Do tego słaby wiatr i wysokie ciśnienie. Uwaga na drogach, miejscami może być jeszcze ślisko.
Nawet nie wiecie, panowie, ile razy dzisiaj mówiłem do samochodu odpal, odpal, żeby nie spóźnić się na tak ważne wydarzenie, na tak ważne święto.
A widzisz, ja się nawet raz na chrzciny spóźniłem, wyobraźcie sobie.
To dobrze, że nie jesteś księdzem, bo to przypał.
A na, pęp na pępkowe się kiedyś spóźniłeś?
Jeszcze nigdy.
No to bardzo dobrze, bo dzisiaj będzie to pępkowe.
Wajda, Jarząbek i Bogaj. W Radiu S K dwa.
No to panowie, szósta zero zero trzy.
To my.
To my. Trosze, to jest, jest, bije serduszko, nie?
Jest trochę tak.
Bije serduszko. O, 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 odpalamy.
To co? No pewnie.
Masz coś?
Zamówiliśmy specjalnie orkiestrę na tę okazję.
Mam nadzieję, że wziąłeś na to fakturę.
Są fajerwerki, proszę państwa! Są korki od szampana strzelane! Są balony!
Zaprosiliśmy gości specjalnie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień
Dzień dobry, panie
Witamy, panie
dobry!
prezydencie.
prezydencie! Będziemy świętować, będziemy się bawić! Supernowa S K dwa w twoim samochodzie, w twoim e, w miejscu pracy, w twoim domu!
W łazience!
W twojej kieszeni, w łazience, w salonie, wszędzie.
Wszędzie tam, gdzie się da i najlepsze polskie hity będą specjalnie dla was grane. Zresztą będziemy to robić przez cały czas. Bogaj, Jarząbek, Wajda, witamy raz jeszcze i od specjalnego utworu zaczniemy tę naszą bajkę. Chcieliśmy zaprosić was do naszego świata muzycznego.
To ja gram na gitarze, jak ktoś by nie wiedział.
Tak, a, dobra, to ja nie będę śpiewał, tak powiem.
Niby to samo, a jednak całkiem nowa bajka.
I Artur tańczy!
A jak?
Tańczcie razem z nami!